Hej, siemanko, z tej strony Fix, a dzisiaj nagrywamy Bed Wars. Bed Warsy, a nie takie normalne, tylko takie na telefon. W tym momencie dobiera graczy do rozgrywki. Dzień dobry. Ja nie wiem, dlaczego mam skina dziewczyny. Nie wiem. No dobra, przeżyje się jakoś. Zaraz będzie rozpoczęcie. O, rozpoczęcie się rundka. Jak wam się spodoba nowa seria, to zostawcie łapki w górę i subika na kanale. Tutaj zbrojki, spodenki sobie kupimy. No dopiero to jest moja druga runda. Jeszcze trochę nie ogarniam tego, ale może nam się uda wygrać. Tamtą arenę wygraliśmy, bo jakiś typ w ogóle był dobry. Już ogarnia tą grę. I wygraliśmy. Najgorsze tutaj mi się nie podoba te budowanie. Shift. Ciężko tak się buduje, żeby trafić w klocek. No i teraz nie mogę trafić. No nie mogę. Tu ja w ogóle jak klikam na jeden klocek, to się pojawia z drugiej strony. O! Teraz dobrze się budowało. Teraz biegniemy. No już trochę tak ogarniam. No. Idziemy po wełnę. Oni się tu budują i gąbkami się bawią. Shift. To nie jest shift, ale przyzwyczajenie już mówię shift, bo na komputerze jak gram, to jest shift. To budowanie jest nudne. Ja nie mogę ten.
No nie mogę, co za typ. Co za chamski on jest. Hamuwa, bo chcę być pierwszy na tym. Wiem, że się powoli buduje, ale tak się nie robi. Dobra. On chyba bardziej już ogarnia ode mnie. Ja nie mogę, no i właśnie na tamtej rundzie tak się wkurzałem, bo nie umiem po tym chodzić. Cały czas spadam. Ale dużo już na pieczyku. Klatę sobie kupimy żelazną. Spoko. Lecimy tutaj teraz. Może się zagramy dwie areny, nie wiem. Dobra, weź się wyłącz. Dajemy bloki. I biegniemy. Ta wełna mi się podoba. Tyk. I tu jest automatyczny skok. Byście nie widzieli. Tyk, diamenty. Jeden tylko, niestety. Niebiescy już są. Spróbuję ich rozwalić. No. Gdzie to łóżko ich? O, oni już nie mają. Co? To są molicy? Tu jest jeszcze jeden, którego trzeba rozwalić. Takie fajne aniołki się pokazują i wszystkie itemy z nich wylatują. Mieczyk. Buciki sobie kupimy. Bloki. Do Ender Chesta. Jeszcze nie obczaiłem, jak szybciej przykładać rzeczy, ale może tak. Muszę tak odkładać. Wszystkie po kolei. Teraz to dajemy. Tu. Tu się przerzuca. To tu. To tu.
Ale dziwne. Dobra, nawet tego nie odkładam do end chestu, tylko lecę na klepę. Pyk, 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 pyk. Co na dwa hity? XD. Jak fajnie. Mi się podoba, jak tu gram. To jest aqua? Nie. Niebieski. I zielonych możemy rozwalić, ale niebiescy już nie mają łóżka. Jeden tylko został. Lecę do zielonych. Tyk, tyk, tyk. Plecy miałem. Nie wiem, czy on mnie rozwalił, czy jakieś plecy miałem. Nie mam pojęcia, ale dużo. Dobra. Bierzemy mieczyk. Tu już odłożę te złoto. Dobra, tego wszystkiego nie będę was nudził. Tyk. Ło, prawie spadłem. No idź, skacz. Lecimy, nie śpimy. Szybko musimy tego niebieskiego jednego rozwalić. Tyk, tyk, tyk. On mnie nożyczkami bije. Kurde, rozwalił mnie. Dobra, dobra. Mieczyk rozwalił mnie niestety. Dam sobie mieczyk, biegniemy. No, kurde. Długi już ten odcinek. Długa ta runda.
Dobra. Tyk. Żeby nie spaść. Lecimy teraz do niebieskiego. Niebieski jest? Jest. Jeden. Dobra. Teraz to musimy przeskoczyć. Tyk. Ja nie wziąłem budulca, ja... Kurde. Tyk. Od bazy pójdę na środek. Life. Dobra, nawet nie zbieram tego. Lecę na harda z drewnianym mieczykiem. Czemu ja zbroi nie mam? Zbroję chyba się traci, jak zginiesz. To trochę lipa. Myślałem, że się nie traci. Dobra, lecimy, lecimy. Tyk, tyk, tyk. A zginął. Do Emsy. Zawsze dobre. Dawaj tego zielonego. Spadaj. No co? Nie mogę. No kurde. Długi już ten odcinek. Nie mamy łóżko? Nie wiem. Mamy. Dobra, lecimy na nich. Co to jest? O, wiem. Skok. Klepa, klepa. Klepiemy ich. Tyk. Mam mało HP. Ten zielony, co ty kombinujesz? Typie. Spadaj. Trzeba tego trzeba wyjaśnić. Potem każdego zabija. Ja w ogóle bez zbroi latam. Tyk. Walę go. Tak. Kurde. Ciężko się bije. Ale dobra, zabity. O, ile on tego miał. Dobra, uciekamy do bazy. Run, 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 run. Please, run, run, run. Kurde. Ja nie mogę. Dawaj, dawaj, dawaj. Bloki.
Lecimy tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj. Jest tu droga, nie ma tej drogi nadal. Nie no. O nie. Kurde. Ja nie mogę. Nie zobaczyć tam do góry. Na wieżę. Szybko się płynie. Nie. Dobra. Tu gdzieś powinny być schody. Tyk. O nie, ktoś tam zamurował wszystko. Biegniemy sobie na emsy. Tyk, tyk. Niszczymy to. Czerwoni tylko mamy. Czerwoni i my mamy łóżko. Tylko. No, czy on tak stoi? Mnie nie widział. Mnie nie widział. To idę go sklepać. Tyk. Nie mogę go dogonić. Tyk. No dawaj, gonimy go. Tyk. No co za typo? No chodź tu. Skoczył. XD. Co za typo. Nie chciał, żebym dostał emsy. Zabierał mi emsy i... Dobra, zaskoczę. Dobra, skaczemy. No za długi ten odcinek. Jak nie wiem co.
Tak, lecimy. Dawaj. No znowu budulce nie wziąłem. Tragedia. Ja pójdę z tej strony. Spróbuję zabić. Tyk i pok, pok. Zieloni są? Nie. Spadł. Aha. Kto tam jest? Mój. Czerwoni szuszka nie mają. To gdzie on? Dwójka jeszcze gdzieś ich. A gdzie oni są? Tam u siebie są. A gdzie indziej, proszę. Niszczymy to. Podniesiemy ten. Skaczemy. No co za... Jeszcze tego musimy zniszczyć. A tu czerwony się kampi, trzeba od razu mieczyk. On mnie przy ścianie nabije. Jak niby. No co? No, cheater, cheater! Przy ścianę mnie bił. Jest tu w ogóle fireball? Nie ma. Łuku nie kupuję, bo nie wiem, jak z niego się strzela. Próbowałem w pierwszej mojej rundzie, ale łuk nie na mnie. No kto mi... Ja nie mogę! Kurde! Nie szuszka nie mają, tylko jeden został. Dobra, lecę. Lecę jak ptak. No jak spadnę, to będę leciał jak ptak. Tyk, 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 to ten mój. Tu hok.
Gdzie on może być? Tam gdzieś. Tam nigdzie go nie widać. U siebie na bazie jest. U siebie na chacie. Tu nic nie mam. Tyk. Skaczę tu. Jeszcze raz to muszę iść. Tu, tu, tutaj. Nie mogę. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Do następnego. Cześć!